Kochani, witam się z Wami w kolejnym vlogmasie na moim kanale. Dzisiejszego dnia będziemy dekorować pokój, ale zanim to na ten moment ja muszę wybrać się do szkoły na zajęcia, bo w środę i w czwartki mam zajęcia, a następnie wrócę do domu i będziemy mogli ogarnąć finalnie pokój już świątecznie, będą ozdoby, będzie choineczka, także już się nie mogę doczekać, no ale wiadomo, zanim to, no to muszę pojechać do szkoły i troszeczkę się pouczyć. Jadę dzisiaj tylko na trzy godziny, ale wiadomo, muszę wyjechać wcześniej, także pół dnia mnie nie będzie. Zapraszam Was serdecznie do oglądania, do zasubskrybowania tego kanału, jeśli jesteście tutaj nowi, do lajkowania, komentowania i bez przedłużania zaczynamy tego vlogmasa. Wróciłam z zajęć, zjadłam sobie obiadek i możemy zabrać się za dekorowanie pokoju, ale zaczniemy od tego, co się dzieje tutaj, czyli od łóżka i zmienimy pościel na świąteczną. Bo już nie mogę doczekać, jak będę w niej spała, no po prostu uwielbiam, po prostu uwielbiam. Czy ta pościel nie jest po prostu przepiękna? Ten ciastek. Boże, no jest przepiękny jeszcze ten kolor. No zobaczcie, ta pościel jest po prostu boska. E, trochę mi się pogniotła po <laughs> prasowaniu, bo leżała troszeczkę zgnieciona, ale to nieważne. No jest po prostu prze, prześliczna i czego nam brakuje? Brakuje jedynie poduszek teraz. A poduszki, tak jak mówiłam w przedostatnim vlogmasie, tak się prezentują Christmas Magic. Są po prostu prześliczne, idealnie wpasowujące się no, kolorystycznie.
Przejdźmy teraz do głównego elementu, jakim jest choinka. Choinkę mamy z zeszłego roku. Jest ona taka, no jak widzicie, dosyć mała, ale idealnie będzie pasowała nam tutaj albo przy oknie, mm, albo gdzieś tam postawię, ale raczej przy oknie, żeby było ją widać po prostu z zewnątrz. Jest ona ośnieżona, więc lekko się sypie, ale to nie szkodzi. Obawiam się, że w przyszłym roku niestety, ale już nie będzie miała na sobie tyle śniegu, ze względu, że właśnie jak się ją wyjmuje, czy wkłada, no to jednak ten śnieg się osypuje. Spróbuję może ją jeszcze zabezpieczyć mm, jakimś tutaj lakierem, ale wątpię, że to cokolwiek coś da. To naprawdę się sypie. <laughs> Jak chcecie zobaczyć dokładnie wszystkie ozdoby, w sumie dzisiaj też je zobaczycie, ale dokładnie jak opowiadałam o ozdobach, to wpadajcie na poprzedniego vlogmasa. Na razie nie będę pokazywała wszystkiego, co tutaj mamy, bo nie ma to sensu. Zacznę od czubka tej choinki. W tamtym roku był lekki problem go jakoś tu upchać, ale udało mi się, więc może w tym roku tak udało się. Trzeba go tylko lekko naprostować. To są w ogóle najpiękniejsze bombki, jakie ja kiedykolwiek miałam. Są prześliczne takie cukiereczki. Są trochę spore do tej choinki, to prawda, ale uważam, że i tak mają swój fajny vibe i można je tak fajnie poukładać. O, że, że nie wyglądają, jakby były <laughs> za duże. Nie wiem, czy to ma sens, co powiedziałam, ale tak. Udało mi się ubrać tą choinkę. Ona tutaj ma miejsce na baterię, także nie wiem, czy baterie z zeszłego roku będą działać. <laughs> Niestety nie działają, idę szukać baterii. Rok temu dodawałam też takie laski cukrowe i nie wiem, czy w tym je gdzieś tutaj wepchnę. Chyba wolę nie, chyba wolę jakoś tak minimalistycznie to zostawić. Świeci! Udało się. Oczywiście zamieniamy tą świeczuszkę na tą cukierkową.
Kwiatki tak pięknie się trzymają, że na razie naprawdę mi żal cokolwiek z nimi robić, także jeszcze sobie stoją. Oczywiście w łazience też nie może zabraknąć elementów świątecznych i mam tutaj ze sobą dwa ręczniczki i do tego dywanik, no więc trzeba je tutaj ułożyć. Przyszedł czas na zagospodarowanie tego miejsca. Tu ogólnie często stoi Xbox mojego męża, ale jeśli go nie ma, no to jest pusto. <laughs> Dał mi tu parę dekoracji. To są dekoracje do wazoniku, także zaraz poszukam wazoniku, który ostatnio sobie chowałam, ale no muszę go znaleźć. Jest tutaj dziadek, ale myślę, że dziadka postawimy tutaj przy choineczce z jednej albo z drugiej strony. Zobaczymy. O, myślę, że to będzie fajnie wyglądało, jak będzie tutaj ten dziadek. Mam tutaj wazon, który idealnie pasuje kolorystycznie do naszych mebli, bo mamy takie dodatkowe czarne dodatki, także będzie sobie stał tutaj i zaraz wkładam resztę ozdób tutaj. Mam tutaj też taki podgrzewacz, który sobie włożę tutaj między i będzie to fajnie, uważam, wyglądało. Zadecydowałam, że jednak postawię ten lampion tutaj i też będzie fajnie to wyglądało, jak przyjdą klientki z jednej i z drugiej będzie coś się ładnie błyszczało. A teraz możemy przejść do głównego sprawcy mm, tego, co się tu będzie działo, a mianowicie do tych pysznych świątecznych ciasteczek, bo muszę sobie policzyć, ile zostaje tutaj w Anglii, ile zabieram do Polski, a resztę sobie położę na stoliku i każdy będzie mógł sobie wziąć, czy moje klientki jak przyjdą, czy po prostu my, jak zgłodniejemy i będziemy chcieli coś słodkiego.
Udało mi się wybrać, y, które zostają tutaj. Niestety jedno mi się ukruszyło, ale to nic. Po prostu y, zostanie y, tutaj w domu, w pokoju. Także możemy rozkładać te przepyszne, te przepyszne ciasteczka. Szkoda zjadać. Obawiam się, że jeżeli te ciasteczka położę tutaj, to właśnie ta świeczka może mi je troszeczkę rozpuścić, a tego bym absolutnie nie chciała. A więc ciasteczka będą leżały i czekały sobie tutaj albo pod choinką, ale raczej tutaj. Także na razie, dopóki nie mam żadnego takiego ładnego talerzyczka, to położę je po prostu w tym kartoniku i będzie można będzie wyjąć i sobie zjeść. Tutaj przygotowałam te, które idą do prezentów. Celowo chciałabym za roletą tam troszeczkę niżej jeszcze mieć lampeczki, ale to już w przyszłych dniach, bo muszę po prostu po nie pojechać i poszukać takich, które są właśnie na baterię, nie na kontakt i są nie za wielkie, także no to będzie widoczne w późniejszych vlogmasach. Przyszedł czas na otwarcie kalendarza i ja mam jak zwykle swój ulubiony z Lindorfów i ten drugi z herbatką, także zacznijmy od herbatki i dzisiaj mamy piąty dzień vlogmasa, mamy jakąś taką fioletową, a w kalendarzu jest taka herbatka Revive Me. Nie wiem, co to za herbatka, ale ma składniki białej herbaty z moringo, cynamonem i z jakimiś innymi różnymi rzeczami, których nie znam po angielsku. A jeśli chodzi o ten kalendarz, to szukamy sobie numerka pięć. Mamy tutaj piąteczkę na jakimś ptaku. I mamy to samo, co w pierwszym okienku. Jakaś czekoladowa, czekoladowo-mleczna czekoladka. Na pewno będzie pyszna, tak jak ostatnio. Jak widzicie, mam na sobie świąteczną piżamkę. No jest po prostu przepiękna. Blaski cukrowe, boska i jeszcze taka mięciutka, że ach, aż przyjemnie, świeża piżamka, świeża pościel, idealnie. Także ja już będę się z Wami żegnać. Dziękuję za oglądanie tego vlogmasa i widzimy się w kolejnym buziaki. Pa!